W praktyce musielibyście rozdzielać kupkę z pieniędzmi 5000 razy i każdą monetę oddzielnie składać w ofierze.
Na szczęście jest na to sposób.
W poprzednim filmie opowiadałem Wam o działaniu moich ulubionych stałych premii. W tym materiale dowiecie się, jak je dokładnie zdobyć. Skupię się na tych, które mogą ułatwić Wasze życie w grze albo poprawić Waszą skuteczność w walce. Jeżeli któraś z omawianych premii będzie wymagała przejścia rzutu o wysokim stopniu trudności, opowiem, jak się można do tego przygotować.
Powodzonka.
Siemanko, z tej strony Volt i witam Was na kanale Nerd Central.
It's like Nerd Central in here.
Myślę, że tej pani nie trzeba nikomu przedstawiać.
Hello, Petal. Need anything?
Przepraszam, tej pani.
Hello, Petal. Miss me?
No! God, please, no! No!
Po raz pierwszy spotkacie ją pod ludzką postacią w Szmaragdowym Gaju. Jeżeli przyznacie się jej, że jesteście zainfekowani kijanką łupieżców, ciocia zaprosi was do swojej chaty na mokradłach. Kierując się w tamtą stronę, polecam, żebyście mieli wbity przynajmniej czwarty level, będzie wam odrobinę łatwiej. Jeżeli nie macie dostępu do zaklęcia stworzenie wody, to weźcie ze sobą beczkę z wodą.
Przyda się za moment.
Po drodze do chaty na mokradłach dowiecie się, że dwóch typów oskarża ciocię o porwanie ich siostry. Sugeruję, żebyście nie stawali w jej obronie i nie szli z nią na żaden układ. Ciotka się wścieknie i zniknie.
Some advice. You ever darken my door, you'd best have that head bowed and an apology at the ready.
Lokalizujecie jej chatę i dowiadujecie się, że ciocia rzeczywiście przetrzymuje u siebie dziewczynę o imieniu Meirina. Z automatu zaczynacie naciskać na wiedźmę, żeby puściła ją wolno. Jak sama porwana włączy się do rozmowy, zdradźcie jej, co się stało z jej braćmi. Nie ma to większego znaczenia, ale oszczędzicie sobie jej jęczenia, że przeszkadzacie w zawarciu układu z wiedźmą.
Troszkę niewdzięcznie, ale okej.
Kiedy wiedźma ponownie zniknie, zapuszczacie się w głąb jej leża, mielicie na mączkę strażników, przechodzicie przez pokój trujących pułapek i voila. Znajdziecie w końcu wiedźmę, która najpierw was zwyzywa,
I'll rip your spine out your asshole!
a potem podpali klatkę Meiriny.
You want the girl so bad. Fine.
Ciotka w walce będzie przyzywać swoje lustrzane odbicia, które padają po pierwszym strzale, więc najszybciej poradzicie sobie z nimi zaklęciem magiczne strzałki. Bierzecie się z nią do momentu, aż punkty jej wytrzymałości spadną poniżej 20. Wtedy kończycie turę wszystkimi członkami drużyny. Ciotka, kumając fakt, że dostaje wciry, narobi w porty i przerwie walkę.
Wait! Oh! Wait just a tick! I have something you want.
Tutaj najkorzystniejszą opcją jest przejść test na zastraszanie o stopniu trudności 20. Bo w ten sposób uratujecie Meirinę, przepędzicie wiedźmę i dostaniecie jej włos, który zwiększy wybrany przez was atrybut o 1. Pamiętajcie, że w ustawieniach możecie modyfikować, która postać ma uczestniczyć w dialogu po zakończeniu walki. Najlepiej ustawcie tą, która ma najwięcej charyzmy, więc będzie wam łatwiej przejść test na zastraszanie.
You greedy little bollocks. Fine. Here.
Ubój słabych to umiejętność mocy kijanki, przez co jest bardzo szybko dostępna. Żeby ją wykupić, musicie wydać minimum 2 punkty mocy łupieżców. Działa w taki sposób, że jeżeli po waszym ataku liczba punktów wytrzymałości wroga będzie mniejsza niż liczba punktów, które zainwestowaliście w moce kijanki, wróg automatycznie padnie, a inni wrogowie w pobliżu dostaną 1d4 od obrażeń psychicznych. Nie jestem w stanie zliczyć, ile razy wróg, któremu zostało tylko parę punktów życia, siał chaos na polu bitwy, zanim zdążyłem go wykończyć w następnej turze. Ze względu na to, ubój słabych to jedna z najpożyteczniejszych pasywnych premii, jakie są dostępne w grze. Jako ciekawostkę dodam, że jeżeli macie zamiar używać pierścienia Sympatia Zabójcy, nie wykupujcie uboju słabych. Gra z jakiegoś niewyjaśnionego powodu nie zalicza premii pierścienia, jeżeli wróg padnie przez ubój.
Trochę skandal.
Nie wiem czemu, ale jak mam zacząć opowiadać o przyjemnościach, które płyną ze spotkania z bardem o imieniu Volo, to w głowie na okrągło wisi mi ten mem. Jeżeli jeszcze nie wiecie dlaczego,
To zaraz się dowiecie.
kiedy spotkacie go po raz pierwszy w Szmaragdowym Gaju, trzeba mu przyznać, że odwala kawał porządnego dziennikarstwa.
Just a moment. This man is recording my story. I am far from home.
Chwilę później dowiecie się, że planuje wybrać się do obozu goblinów w celach naukowych. Nie trzeba być Sherlockiem, żeby się domyślić, że następnym krokiem jest go z tego obozu uratować. Znajdziecie go w klatce, niedaleko miejsca, gdzie po raz pierwszy spotykacie szamankę goblinów. Ubijacie strażnika, zabieracie mu klucz do klatki i wypuszczacie barda na wolność. Po całej akcji Volo pojawi się w waszym obozie i kiedy będzie chciał wykonać na waszym bohaterze zabieg, pozwólcie mu. Za dużo nie zdradzę, żeby nie psuć wam zabawy, ale w efekcie wasz bohater straci oko. Bard w rekompensacie da wam sztuczne, zaklęte premią Widzenie Niewidzialnego. Dodatkowo w trzecim akcie macie kolejną możliwość uratowania mu dupy. Tym razem w nagrodę dostaniecie książkę pod tytułem W sprawie pogromcy. Przeczytanie jej da całej waszej drużynie pasywną premię Wiedza Pogromcy. Dzięki niej uzyskacie ułatwienie w rzutach obronnych przeciwko przerażeniu wywołanemu przez pomiot Bala. Pod koniec gry na bank docenicie ten bonus.
Look at this. I'm quite saved.
Miłość Loviatar to premia, którą możecie zdobyć od akolity w obozowisku goblinów w pierwszym akcie. Żeby było zabawnie, znajdziecie go ścianę w ścianę z uwięzionym bardem. Podczas rozmowy godzicie się na jego propozycję, stajecie pod ścianą i
Przyjmujecie batę buławą.
przyjmujecie baty, zadane buławą. <clears throat> Po drodze dwa razy przechodzicie test na występ o stopniu trudności 5 i 10. Nie wybierajcie w dialogu testów na kondycję, bo akolicie się to nie spodoba. Po wszystkim dostaniecie premię, która doda wam +2 do testów obronnych i testów na atak, kiedy wasza wytrzymałość spadnie poniżej 30%. Żebyście mogli w pełni skorzystać z premii, które gwarantuje przeczytanie nekromancji thayu, musicie zrobić sporo rzeczy, więc postaram się w miarę możliwości streszczać. Po pierwsze, w spustoszonej wiosce w pierwszym akcie udajecie się do chaty, przy której jest punkt szybkiej podróży i schodzicie przez klapę do piwnicy. Przechodzicie przez ukryte za biblioteką przejście i przekonujecie zaklęte lustro, że jesteście sojusznikami. Kiedy lustro będzie chciało sprawdzić, czy to prawda, odpowiadacie w ten sposób.
What think you of the Zulkir known as Szass Tam? You are no Zulkir, but are you wise? Tell me, why might one use balsam ointment? Acceptable, finally. If you could see anything in me, what would it be? You seek to survive. You seek power. Be welcome.
Następnie przeszukujecie kryjówkę za lustrem, żeby za zardzewiałą żelazną bramą znaleźć księgę.
Uwaga, bo leży na pułapce.
Po drugie, należy znaleźć mroczny ametyst, który będzie wam potrzebny do otwarcia księgi. Znajduje się w jaskini pod spustoszoną wioską. Polecam wejść do niej studnią w centralnej części wioski. W ten sposób w jednej z pierwszych pieczar znajdziecie buty pajęczych nóg, które przydadzą wam się za moment. Idziecie w głąb jaskini, czeka was mała bitka z parą pająków i pajęczarzy. Do następnej pieczary wejdźcie skradając się całą drużyną. Jedną postacią, która może atakować na dystans, zakładacie buty pajęczych nóg i wciąż się skradając, rozwalacie jaja pajęczej matki. Wracacie na pozycję i zaczynacie walkę z zaskoczeniem, najlepiej w momencie, gdy pajęczyca stoi na sieci. Dołączacie do walki resztą członków drużyny, z czego jednym z nich podpalacie sieć pod nogami pającura. Od tego momentu walka powinna być easy peasy, szczególnie jeżeli udało wam się wcześniej wbić czwarty poziom. Gdy uporacie się z resztą pająków, nieopodal znajdziecie mroczny ametyst.
Trzecim krokiem jest otwarcie i przeczytanie księgi. Czekają was 3 rzuty obronne na mądrość, z czego drugi ma stopień trudności 15, a trzeci 20. Za samo podejście do przeczytania księgi dostaniecie zaklęcie Rozmawianie z umarłymi. Za pozytywne przejście testów obronnych dostaniecie stałą premię Zakazana Wiedza, czyli +1 do testów obronnych na mądrość.
The book snaps closed. You've seen too much. What profane knowledge is now seared inside of you you should never have known.
Czwartym krokiem jest przeczytanie księgi do końca. Będziecie mogli to zrobić dopiero w trzecim akcie. Zwiedzając Dolne Miasto, udajcie się do sklepu Magiczne Rozmaitości. Tam włamcie się do biura bibliotekarki i wejdźcie w interakcję z tą książką. Następnie przejdźcie przez portal do skarbca. W skarbcu jest sporo do odkrycia, ale żeby nie przedłużać, pokażę wam drogę prosto do celu. Teraz jesteście gotowi na dokończenie nekromancji thayu. Dzięki niej, po każdym długim odpoczynku będziecie budzić się z 20 tymczasowymi punktami wytrzymałości. W międzyczasie księga jeszcze jednorazowo rzuci na was klątwę, ale zaklęcie lub zwój zdjęcie klątwy prędziutko sobie z nią poradzi. Dodatkowo dostaniecie zaklęcie Danse Macabre. W pierwszym akcie w kolonii Mykonidów spotkacie hobgoblina o imieniu Blurg. Jeżeli przyznacie mu się, że jesteście zainfekowani kijanką łupieżców, pozna was ze swoim koleżką. Ten z kolei zaproponuje wam pomoc w usunięciu kijanki.
Na bank.
Przyjmujecie pomoc i ruszacie do magicznej wieży. Nieopodal wejścia do wieży włączcie tryb turowy, bo wieża ma aktywny system obronny. Polecam przodem wysłać tego członka drużyny, który może zadać obrażenia od elektryczności. Ubijacie wieżyczki, chowając się między turami. Piętro niżej od sali, którą weszliście do środka, znajdziecie wszystkie składniki, których potrzebuje od was koleżka Blurga. Po zebraniu składników dostarczacie je do kolonii Mykonidów. Łupieżca w nagrodę uważy wam miksturę. Należy ją wypić i przejść dwa testy obronne na mądrość o stopniu trudności 10 i 15. Jeżeli posiadacie pasywną premię Zakazana Wiedza, którą omówiłem przy poradzie nekromancji thayu, to dostaniecie w tych rzutach modyfikator +1. Po pozytywnym przejściu testów otrzymacie umiejętność Instynkt Przetrwania. Po użyciu jej na którymś członku drużyny, przez 3 tury ta postać uleczy się, gdy wróg wyzeruje jej punkty wytrzymałości.
Żeby było jasne, polecam zwiedzać cały pierwszy akt. Zarówno Podmrok, jak i Górską Przełęcz. Rezygnując z Podmroku, ominie was szansa na wykucie sobie mocnego ekwipunku w kuźni adamantyny. Rezygnując z Górskiej Przełęczy, ominie was szansa na zdobycie legendarnej broni. Nawet nie wspominam o tonie doświadczenia. Wracając do tematu. Jak już traficie na Górską Przełęcz, najpewniej udacie się w stronę szkółki Githyanki, do której ciągnie was Lae'zel. Na miejscu zgłaszacie się do usunięcia kijanki.
Gdzieś już to słyszałem.
Siedząc w maszynie do oczyszczenia, będziecie musieli przejść rzuty obronne o stopniach trudności 12, 15 i 18. Po pozytywnym przejściu każdego z nich dostaniecie premię Przebudzenie, więc wasze umiejętności kijanki będą od teraz zużywać akcję dodatkową zamiast głównej. Tarcza Zniewolonych to kolejna moc kijanki, ale warto o niej wspomnieć. Może się jej nauczyć każdy członek waszej drużyny, który jest zainfekowany kijanką łupieżców. Tarcza zawsze dodaje 10 tymczasowych punktów wytrzymałości i ma szansę ogłuszyć każdego, kto wam ją wyczerpie. Można ją rzucić na dowolnego członka drużyny, nie zużywa komórek czaru i odnawia się po krótkim odpoczynku. Żeby ją zdobyć, musicie wydać minimum 2 punkty mocy łupieżców. Jest to premia, którą możecie zdobyć na koniec drugiego aktu, po pierwszym starciu z Ketrickiem w wieżach wschodzącego księżyca. Po zeskoczeniu do kolonii łupieżców musicie znaleźć nekrotyczne laboratorium i zmielić na mączkę wszystkich jego strażników. Następnie rozwiązujecie łamigłówkę, przywracając sprawność tutejszej sztucznej inteligencji. Po wszystkim otworzą się drzwi, za którymi znajdziecie miejsce, które możecie kojarzyć z pierwszych chwil w grze. Znajdziecie tam też przebudzony umysł. Zabierzcie go ze sobą i przejdźcie do drugiej części laboratorium. Następnie znajdujecie interfejs myśloarchiwum i umieszczacie w nim przebudzony umysł. Okaże się, że należy do uwięzionego wojownika Githzerai, który zaproponuje wam technikę wojenną swojego ludu w zamian za pomoc. Udzielacie mu jej i wychodzicie z tej sytuacji ze stałą premią, dzięki której dostaniecie ułatwienie w rzutach obronnych na inteligencję. Zwiedzając wieżę wschodzącego księżyca w pierwszym akcie, spotkacie na swojej drodze mroczną elfkę. Jeżeli spełnicie jej zachciankę dotyczącą spotkania z Astarionem, uważy wam miksturę, która po spożyciu na stałe zwiększy atrybut siły o 2 dowolnemu członkowi waszej drużyny. Astarion na początku nie będzie chciał w tym uczestniczyć, ale jeżeli powołacie się na rozsądek, to wykona zadanie, a premia będzie wasza. Od tego momentu dla waszej głównej postaci zablokuje się opcja wejścia w romantyczną relację z Astarionem.
W trzecim akcie, w cyrku Dni Ostatnich, możecie zamówić dla któregoś członka drużyny rzeźbę podobiznę. Polecam zamówić ją tą postacią, która najczęściej pudłuje. Po zamówieniu rzeźby za 5000 sztuk złota pojawi się ona w naszym obozie po długim wypoczynku. Premia jest tożsama z zaklęciem Błogosławieństwo, więc daje plus 1d4 do rzutów na atak i testów obronnych. Namaszczenie splendorem to premia, którą możecie poczęstować każdego członka drużyny. Po dotarciu do Dolnego Miasta, zaraz za bramą Bazyliszka, znajdziecie świątynię z posągami czwórki bożków. Jeżeli wejdziecie w interakcję z którymś z nich i złożycie mu w ofierze 5000 sztuk złota, bóstwo pobłogosławi was premią, która dodaje plus 2 do wszystkich rzutów obronnych. Jeżeli gracie na PC, nie powinniście mieć żadnego problemu. Ale po jednym z nowszych patchy na PS5 pojawił się bug, który sprawia, że da się złożyć ofiarę tylko i wyłącznie z pojedynczego przedmiotu. W praktyce musielibyście rozdzielać kupkę z pieniędzmi 5000 razy i każdą monetę oddzielnie składać w ofierze.
Na szczęście jest na to sposób.
Znajdujecie jakąkolwiek sakiewkę, na przykład taką, która zostaje po ubitym wrogu, gdy go nie zlutujecie. Oddzielacie z kupki z pieniędzmi 5000 sztuk złota i wrzucacie monety do sakiewki. Sakiewkę ofiarujecie w ofierze dla bóstwa i cieszycie się premią. Lustro utraty to absolutna wisienka na torcie stałych premii. Dzięki niemu każdy członek waszej drużyny jest w stanie podwyższyć jakikolwiek atrybut o 2 punkty. Lustro znajdziecie w Domu Żalu. Dolne Miasto, trzeci akt. Jest to lokacja związana z wątkiem fabularnym Posępnego Serca. Po wejściu do środka zaproszę was do oddzielnego pomieszczenia. Tam dowiecie się, że macie usiąść na ławce i poczekać na mapowanie duszy. Jeżeli później chcecie mieć odrobinę łatwiej, nie siadajcie na ławce, tylko podejdźcie do ściany naprzeciwko. Po przejściu testu na percepcję odkryjecie przycisk. Otwórzcie nim tajne przejście i idźcie w głąb piwnicy. W następnej sali klasycznie proponuję zaskoczyć przeciwników. Po zmieleniu ich na mączkę zwiedzacie otoczenie. W pokoju, w którym posępna spotka swoich rodziców, znajdziecie lustro utraty. Żeby z niego skorzystać, najpierw należy przejść test na znajomość wiedzy tajemnej o stopniu trudności 25. Do tego zadania wyślijcie tego członka drużyny, którego głównym atrybutem jest inteligencja. Następny test na znajomość religii, również o stopniu trudności 25, musi przejść każdy członek waszej drużyny. Postaci z wysokim atrybutem inteligencji powinny poradzić sobie bez problemu. Wszyscy inni mogą sobie pomóc dwoma itemkami. Pierwszy to opaska intelektu.
Zwiększy poziom inteligencji do 17 punktów każdej postaci, która ją założy. Możecie ją zlutować ze zmielonego na mączkę grudy oświeconego. Znajdziecie go w spustoszonej wiosce w pierwszym akcie. Drugi item to pierścień maga dający premię +1 do wiedzy tajemnej i znajomości religii. Znajdziecie go w magicznej wieży w Podmroku. Tej samej, w której można znaleźć składniki dla łupieżcy umysłów do premii Przebudzenie. Dodatkowo, użyjcie zaklęcia Wzmocnienie cechy i powinniście dać radę przejść ten test nawet postacią, która nie ma wielu punktów inteligencji. W tym momencie nie bójcie się zużywać punktów inspiracji. Po pozytywnym przejściu rzutu musicie zaoferować dla lustra któreś ze swoich wspomnień. Czasem jedno, czasem parę, chyba nie ma na to zasady. Kiedy lustro będzie usatysfakcjonowane, dostaniecie możliwość wybrania sobie wspomnienia, które chcecie dostać w nagrodę. Każde z tych wspomnień odpowiada za któryś z atrybutów. Wybieracie ten, który chcecie zboostować. Następnie zaklęciem lub zwojem zdjęcie klątwy, leczycie karę po swoich poświęconych wspomnieniach i voila.
No i tyle w temacie.
Jeżeli zboostujecie drużynę jak największą ilością stałych premii, mielenie na mączkę wrogów będzie łatwiejsze niż kiedykolwiek. Dajcie mi znać w komentarzach, czy ten materiał był pomocny i czy nie pominąłem jakichś premii, które zasługują na to, by je uwzględnić. Jeżeli macie ochotę, znajdźcie mnie na innych social mediach.
Pa!